Siema, siema. Walda z tej strony, już trochę późno. Wracam z drugiej zmiany, ale taka fajna refleksja mi dzisiaj przyszła, żeby wam nagrać krótki filmik taki. Zrobimy trochę przerwy z social mediami na tydzień. Troszeczkę odpoczniemy, dołożymy więcej sportu, jak Bozia da, zdrowia. Moi drodzy, taka fajna mi się refleksja dzisiaj wkręciła, typu zobaczcie, ile dzisiaj ludzi złości się na siebie. Zobaczcie, ile ludzi sobie źle życzy. Zobaczcie, ile ludzi chce pokazać, że są jacyś lepsi, że wierzą w coś lepszego, że no ogólnie podziały są mega. Jeśli chodzi o same choćby kolory skóry, o same wyznania, ktoś tam wierzy w to, ktoś wierzy w to, ktoś wierzy w to. No mega podziałów na ziemi, wiadomo, że ten ktoś, kto to kiedyś wymyślił, no dobry, jak to się mówi, pieniądz na tym zarobił. No ogólnie to się ogólnie wszystko kręci wokół pieniądza, wokół władzy. My jak te takie, ale piękne gwieździste niebo, jutro będzie mega, mega dzień. Odbijając od tematu, ktoś to wymyślił, no żeby, wiadomo, żeby mieć tych podwładnych, to zawsze tak było, moi drodzy, tak ten świat funkcjonuje. Jakbyś chciał znaleźć odpowiedź na to całe życie, to popatrz troszeczkę wcześniej, jak ludzie jeszcze nie znali języka, jak ludzie jeszcze biegali z dzidą, czy też to wszystko było takie skomplikowane? Nie, no kiedyś człowiek walczył o to, żeby miał co zjeść, czasami 3 dni nic nie jadł. Dzisiaj człowiek żyje według jakiegoś tam śmiesznego planu, gdzie sobie jeszcze następne plany narzuca, czyli jem tylko tyle i tyle kalorii, robię tylko to, to i to, gdzie po 20 latach patrzy na to wszystko i sam się z tego śmieje, po co w ogóle coś takiego robił, jak wystarczyło dobrze, aktywnie żyć, żeby nie walczyć z samym sobą. Ruch, tak jak to zawsze powtarzam i będę mówił, ruch jest ogólnie lekarstwem na wszystko. Jak dużo się ruszamy, dużo sportu wkręcamy w to życie, zawsze czujemy się lepiej, nie mamy czasu na jakieś durne myśli. Moi drodzy, tylko zastanawiam się cały czas ten sens tego biegania wokół tej takiej nienawiści, tej zawiści. Dlaczego ludzie na dzień dzisiejszy tak funkcjonują? Ktoś tam myśli, że pokaże, że coś tam umie lepiej zrobić, czy kupi sobie coś lepszego i w tym momencie będzie jakimś lepszym człowiekiem, bo go na coś tam stać, bo on jest w stanie, nie wiem, zrobić 5 pompek więcej od tego, czy ten osiągnął niższy BF od tego. Ja wam powiem w sumie, w skrócie, to co sobie dzisiaj bardzo mocno na logikę wziąłem. I powiem wam, że jest w tym sens.
Pamiętacie, jak nieraz w filmach gadałem, że co byście w tym życiu nie robili i co byście zrobić nie chcieli, jacy byście mądrzy nie chcieli być, natury nie oszukamy. Wiem, że ja tak cały czas o tej naturze, natura to, natura tamto, ale zobaczcie, człowiek od dziejów, od początku był zawsze łączony z naturą, co by nie było. Człowiek się, jakby to powiedzieć, bardzo fajnie na naturze wychował. Stąd się też wzięło powiedzenie matka natura. Ale moi drodzy, czy nie ma w tym racji? Zobaczcie. Zobaczcie, jakie to jest piękne, to co teraz powiem. Obojętnie w co byś nie wierzył, obojętnie jakbyś to nie nazwał, obojętnie kto by dla ciebie nie był całym stwórcą. Powiesz Bóg, masz rację. Powiesz w swoim tam, swojej odmianie religii, tak, tak czy tak, nie wiem, nie wnikam to. Wszystko zależy od miejsca, w którym się urodziłeś na tej ziemi. I teraz zobaczcie, jak ta cała nienawiść i ta zawiść zejdzie w tych słowach, które teraz powiem. Obojętnie w co byś nie wierzył. Obojętnie jaki byś bogaty, dobry, szybki, sprytny nie był na tej ziemi, lepszy od tego innego. To jakby nie było, moi drodzy, wszyscy jesteśmy tu jednością, czyli tymi braćmi i siostrami, tak jak to kiedyś przysłowiowo było w Biblii opisane, czy tam innych księgach. Tu nie chodzi o religię, moi drodzy, bo w co byście nie wierzyli, gdzie byście nie byli, o czym byście nie myśleli, wszyscy jesteśmy jednością. A wiecie dlaczego? Wszyscy urodziliśmy się na tej ziemi, na tej planecie. Czyli ziemia dała nam to życie, tak? Obojętnie, czy byście tam sobie nie wymyślili, no dobra, no rodzice, no czy tam przodkami waszymi były małpy, czy nie małpy. Planeta ta, Ziemia, dała nam życie. Jakbyśmy się teraz jeden od drugiego nie odwrócili i sobie źle nie życzyli, i wywyższali się, i kombinowali. Każdy ma prawo przeżyć to życie jak chce, moi drodzy. Po to one zostało tu nam dane. A jak ty je chcesz przeżyć? Jak ono tobie pasuje? Tak rób. Nie zwracaj uwagi na innych. Czy tam ktoś z ciebie szydzi, czy ci źle życzy. Moi drodzy, czasami lepiej odstąpić, odsunąć się od takich osób i iść w swoim kierunku. Dużo mniej zdrowia was to będzie kosztowało. Więcej z tego wszystkiego będzie profitu. Uwierzcie mi, niby te 37 lat na karku, wyglądam na ile wyglądam, nie interesuje mnie to, ja się bardzo dobrze czuję, ja się coraz więcej ruszam, ja mam coraz więcej energii, coraz więcej siły. Zrezygnowałem z wielu takich symboli życiowych. Odłożyłem to. Może na kiedy indziej, może już w ogóle do tego nie wrócę. Cieszę się z tego, że udało mi się, jak dla mnie, ja już to życie wygrałem. Czy jestem bogaty? Tak, jestem bardzo bogatym człowiekiem. Choćby i patrząc na same przeżycia, choćby i patrząc na to, czym się zajmuję na co dzień, choćby i tym, że tam komuś od czasu do czasu pomogę, wyciągnę do kogoś rękę, to też mi się później odwdzięcza. Ale moi drodzy, co byście tu na tym świecie nie zrobili, na tej ziemi, to wam zostało dane, moi drodzy. Ta ziemia, ta planeta została wam dana, żebyście jak najlepiej to wykorzystali. I teraz najlepsze, co wam powiem. Ziemia dała nam to życie, tak? Czyli wszyscy jesteśmy tą jednością. A teraz najlepsze na sam koniec, moi drodzy. <laughs> I co byście na tym świecie, na tej ziemi, na tej planecie nie wymyślili, to i tak wszyscy znowu z powrotem za jakiś czas tą jednością będziemy. Także widzicie, spory, wywyższanie się jest tu naprawdę na nic. Tego nie uczą w szkołach, tego nie pokazują w filmach. No może komuś tam się w międzyczasie udało taki filmik zrobić. Nie wiem, ja tam na takie filmy nie... Ja ogólnie na filmy nie patrzę. Jedynym filmem, jaki w życiu, który mnie interesuje, jest moje własne życie. Wszystko, co się gdzieś tam o nie opiera, moi drodzy. Na samym końcu znowu ta planeta, która nam to życie dała, to życie zabierze. Ziemia. I znowu wszyscy staniemy się jednością. I teraz zadaj sobie pytanie, czy warto jest walczyć z kimkolwiek tu na tej ziemi? No chyba nie, nie? <laughs> Najlepszego życzę. Trzymajcie się, hejka. Pozdro i pamiętajcie wszystko z głową. Ja sobie życie od jakiegoś czasu biorę na logikę. I uwierzcie mi, dużo łatwiej i lepiej się żyje. Zdrowia, trzymajcie się, hejka. Pozdro.